Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym, jakim kolejnym, co ja gadam, w pierwszym odcinku Pracy w toku. To ja. Różnie mnie nazywają, więc się nie przedstawię. Otóż o co będzie w tym chodziło? Postaram się w miarę codziennie wrzucać odcinki, tak jak to miało być na początku, ale nie wyszło. I w miarę to montować. Montaż minimalny, ale jednak będzie ten montaż, więc nie muszę się stresować, żeby ciągle gadać i po prostu dobrze wyglądać czy coś, tylko to magia montażu sprawi. O co chodzi? Chciałbym z wami przeprowadzić pewne zmiany we mnie. Możecie być świadkami, możecie być inicjatorami tych niektórych zmian. Zależy od was, czy będzie wam się chciało komentować dane rzeczy. I chciałbym wyznaczyć sobie parę celów, zrewidować to, co już umiem jako 17-latek. Dzisiaj mamy obecnie co, kiedy to nagrywam, jest 5 marca 2022, godzina 12:13, już 14. Tak. Tak to wygląda. Więc za chwilę sobie zrewidujemy moje umiejętności wszelakie, ażeby wiedzieć, w którą stronę będziemy mogli podążać. No to, bo chciałbym bardziej usystematyzować przez to, że będę nagrywał na tym kanale te rzeczy, bardziej usystematyzować moje działania i pracę. No, więc na przykład, bo chciałbym, mam parę celów, wyjechać za granicę, więc muszę się nauczyć odpowiednio angielskiego. Muszę być w odpowiedniej kondycji psychofizycznej, żeby zacząć samemu żyć. To jest oczywiste. Parę rzeczy, a w dodatku nagrywam to przez to, że parę ludzi mówiło, że super są te twoje filmy, no to się zasugerowałem tym, że są super i że chcecie to słuchać. Oprócz tego, że znajdę ten komentarz, który... Dobra, mamy komentarz ostatni, który jest od użytkownika No Life Play Life. O, dobra, nieważne. Ja to zescreenuję i stwierdziłem, że będzie lekki montaż. Dwa ostatnie filmy zostały ukryte, trzy, dużo filmów ukryłem na kanale, bo chciałbym Chciałbym, żeby na tym kanale robił coś, czego się po prostu nie wstydzę, bo no jakby to dosyć dziwne, jak chcesz pokazać coś ludziom, czego nie chcesz pokazywać, ale jednak to jest w sieci, więc w końcu to znajdą. Więc no, to taki powód dlaczego. Czytam komentarz. Może po prostu powiem, żebyś następnym razem obejrzał swój własny film i spróbował nie zasnąć. Od początku do końca nie powiedziałeś nic wartościowego. No zależy od osoby. I dalej nie wiem, na jaki temat był ten podcast. Poza tym, że powiedziałeś, że dziwne, że w 2021 roku ktoś korzysta z telefonu i internetu. Już nie wspominając o tym, że nie chciało ci się nawet wyciągnąć momentu, w którym twój ojciec wchodzi w kadr. No komedia, proszę pana. Przerywasz zdania w połowie, mówiąc, jaka ta herbata nie jest dobra. Powtarzasz tą samą wypowiedź kilka razy przez 10 minut. W zapowiedzi 7-minutowej na poprzednim filmie wspominałeś, że filmy nie będą dobre jakościowo, ale istnieje pewne minimum. Przynajmniej przygotuj się przed nakręceniem czegoś takiego, aby nie zacinać się co chwilę i miej jasno określony temat, który chcesz mówić, bo przygotowany materiał naprawdę ciężko się ogląda. I komentarz zgarnął 4 lajki. Został jeszcze komentarz plus 1. No to napisałem, aha. Jestem dumny z tego, bo mogę robić, co mi się chce na tym YouTubie i nikt mi tego nie zabroni. Dobra, taki jest mój mindset. A raczej nie mindset, tylko no, zestaw wartości mój. Kontynuując. No bo chciałbym, żeby bylibyście świadkami tego, co będę robił, bo na tych vlogach, które pokazywałem, to bardziej by był, to nie był vlog z tej działalności, ten kto pamięta, ten pamięta. To nie były vlogi, tylko to było moje gadanie, które za dużo o mnie nie mówiło, plus jakieś krajobrazy. Ładne, bo ładne, ale krajobrazy. Więc chciałbym tak przedstawić siebie, bo jeśli, przypuśćmy, hipotetycznie oczywiście, coś osiągnę, no to nie będzie ważne to, co ja myślę, to, co, nie wiem, ja przeżywam w środku. Taka jest okrutna prawda, ale nie to jest ważne, że co ja przeżywam, co jest w środku, bo o tym każdy zapomni, jeśli tego nie udowodnię w jakiś sposób albo nie zapiszę, bo to, no, zniknę po prostu, jak każdy. Więc żeby uzewnętrznić się, będę prowadził te materiały, które będą takim też moim własnym archiwum.
własnym mentalnym archiwum, który w sumie każdy będzie miał dostęp. I postaram się być szczery z wami i dosyć otwarty w tym, co się w moim życiu dzieje. Więc, bo co to za różnica, że coś, nie wiem, jakieś problemy mam, no to każdy ma problemy i to jest dosyć zrozumiałe, że zmagamy się z różnymi trudnościami i nic w tym dziwnego nie ma. I też chciałbym udowodnić, <laughs> bo z babcią wczoraj o tym gadałem. Pozdrawiam babcię. Się kłóciłem trochę z nią. Bardziej to była dyskusja niż kłótnia, bo jakiś nie było zagrywek erystycznych, że nie wiem, no coś musisz zrobić. To nie było jakichś argumentów ad persona, ani takich <laughs> przerzutni różnych, które nie prowadzą do wymiany. Bo w dyskusji chodzi o to, żeby wymienić swoje doświadczenie. Taki, tu mamy doświadczenie jednego człowieka, tu mamy drugie i, no i mamy, to się tak robi, robi, robi i potem no. Że ja założyłem, że ja w przyszłości będę miał i czas dla swojej rodziny, jeśli taką znajdę, i dla znajomych, jakich takich zostawię. O, dobra, nie słychać mojego brata. To dobrze. No, więc takie założenia, więc mogę sobie założyć, że, bo w moim rozumowaniu jest jeden z ostatnich momentów, bo system się teraz tak kształtuje, że jeśli nie będziesz u góry, to będziesz miał twoja odnoga w przyszłości, czyli twoje dziedzictwo, czyli dzieci i tam dalej nie wiadomo, co tam będzie. Jeśli nie wbijesz się w jakiś większy, wpływowy fragment tego świata, nie będziesz czegoś kreować danej rzeczywistości, to przepadniesz po prostu. No, całej historii. Tak to działa. Niektórzy lubią przepadnąć w takiej historii, ale mi to osobiście nie pasuje. I Strasznie przeżywam to, że jest duże, pragmatyczne podejście do życia, bez refleksji, tylko ten pragmatyzm, który mamy, zakodowany w nas przez szkołę, przez warunki społeczeństwa i jakieś socjalne, ten pragmatyzm staje się idiotyczny. To nie jest po prostu praktyczność sama w sobie, tylko to jest taka okrojona praktyczność, bo w tej praktyczności pozostaje po prostu bezmyślność, że no, pragmatyzmu. Czyli nie wiem, wzrok taki, większość ludzi ma taki wzrok, tak patrzą. No, patrzą, pieniądze, tu dają pieniądze, idę, idziemy, idziemy, słuchajcie, musimy iść. Nie wiem, jaki jest cel w życiu, nikt nie wie. I to jest cały paradoks. <coughs> No. I potem nagle budzisz się ze swojego snu, tak jak z amerykańskiego. Amerykanie w obecnych czasach, co można zaobserwować, że <laughs> tam tak pięknie nie jest, jak obiecywali ludzie. Bo do piękna trzeba dążyć, żeby ono było. Dosyć proste sformułowanie, ale jednak prawdziwe. W dodatku, czy prawdziwe, to może mi się wydawać z mojej strony, a dla kogoś to będzie całkiem inne znaczenie miało. Więc tak. Więc jaki jest cel <laughs> w tym świecie? Można by zapytać. Trudno mi stwierdzić, ale jakoś mnie to nie dołuje, że nie widzę tego celu, bo cała w tym zabawa, żeby cel od nowa odkrywać w życiu. Ja mam cel na przykład taki, wyprowadzić się z tych czterech ciasnych ścian. Ja powiem wam, strasznie się źle czuję w tych blokach. Bo to jakby nie dość, że jesteś uciśnięty przez swoje mieszkanie, które jest na 8. piętrze, no kurde, zdradziłem, które jest na tym 8. piętrze, przez to izoluje cię od warstwy zewnętrznej, czyli od tej przyrody, w sensie tak na początku przyrody, ale od powierzchni, po której musimy się przemieszczać, żeby dążyć do kolejnego punktu zwrotnego. Mówiąc po prostu w uproszczeniu, żeby się gdzieś przemieścić. No, izoluje cię tak umysłowo, bo masz takie kurde, muszę tą windą zjechać, a to nie jest wygodne. Winda nie jest wygodna, chociaż można fajnych doświadczeń, fajnych. Ach, za mocno to do języka już weszło, a ubolewam nad tym, że nawet ja się na tym łapię, bo ja zwracam uwagę na tą warstwę. Bardzo czasami te doświadczenia są mocne w tej windzie, bo na przykład stoisz, wyobraźcie sobie, masz windę i sobie stoisz, to winda jak winda, ale możesz przecież doświadczać tej windy, słuchać, co ona, jakie dźwięki wydaje, jakie jest światło, jak pada to światło. Możesz siebie doświadczać w lustrze. Możesz też odbicia przez szkło, które płynie. Poeta się we mnie włączy właśnie. Płynie z góry na dół, a ty z dołu na górę lecisz. No. I to jest cała frajda z życia. A właśnie taki jeden cel to jest, że jeden mój cel, tak w filozofii mojej, to jest, żeby doświadczać przy niekontrolowanej zmianie. Bo tak właściwie świat jest jedną wielką abstrakcją, która jest niemodularna i ciągle się zmienia. No. Jeśli ktoś mi teraz zarzuci, że to jest bezwartościowe, to co gadam, to chyba nic go nie zmieni. Twarda głowa, zaciśnięte pięści. No. Kolejna sprawa. No i babcia ze mną gadała, że znajdziesz rodzinę. Znajdziesz rodzinę i co, zakochasz się w kobiecie i co? I tak ci się twoje życie skończy, więc korzystaj teraz. Ale no, to przecież od nas zależy, jak modelujemy własną rzeczywistość i nasze pragnienia, jak przekierowujemy, w którym kierunku to idzie. I kurde, jak teraz tak bardziej się skupię na tym, co mówię, to to ma sens. <laughs> To nie jest takie głupie. <laughs> Bo czas łatwiej sobie uświadomić pewne sprawy, kiedy człowiek myśli na głos, co obecnie robię i co sprawia mi przyjemność, żeby dojść do wniosku, że jak jest jakby przy uzewnętrznianiu jest większa świadomość tej treści. Kontynuując, wracając do celu do celu, jaki wyznaczyłem, no to co ja umiem? Trochę malować umiem. Nie jest to najgorsze. Muszę dokończyć ten obraz. To jest moje dzieło, moje dziecko. <laughs> Co tam dalej? Rysować, no nawet umiem. Nie jest najgorzej. Jest to jakiś poziom, który no, to nie jest najgorsze. Chociaż zadowolony super z tego nie jestem. Co tu dalej? To nie, to jest za brzydkie, to jest znajome. Tu, tu, tu. Albo coś takiego. Jak mam się pochwalić. O, tego byłem zadowolony. Jestem bardzo zadowolony, bo nie jest takie najgorsze. No to różnie, no po prostu chaotycznie czasami wychodzi, że akurat to będzie to. Albo coś takiego. O, to moje. Co tam jeszcze umiem? Poezję się zajmuję. Bardzo lubię poezję. To jest taka... No, można doświadczać innej osobowości przez to. To jest chyba największa wartość poezji, że możesz doświadczyć drugiego człowieka w sposób taki eteryczny. Gdzie inne środki przekazu mają na tyle taką... Jakby inne środki przekazu tworzą przestrzeń, przez która się ta treść, jeśli przechodzi przez tą barierę, która jest między nami, no to zmienia trochę swoje znaczenie. No i to właśnie jest najtrudniejsze, żeby w tym, co się tworzy, żeby zbijać tą barierę, która jest w przestrzeni między umysłem, ustami, a jeszcze zrozumieniem. I to jest dosyć ciężkie. Co jeszcze umiem? No, umiem myśleć i to chyba jest zaleta. Co jeszcze? No, malować, rysować trochę umiem. O, wygaszasz mi się oczy. Trochę śpiewać umiem, muzyką się trochę zajmuję, na ukulele umiem grać, gotować umiem. Takie najważniejsze atuty, jakie w arsenale posiadam. Angielski nie najgorzej umiem, przynajmniej w tej treści niemówionej, chociaż muszę się zacząć uczyć bardziej. A w ogóle przeszedłem na domowe nauczanie.
Bo stwierdziłem, że to normalna szkoła jest stratą <laughs> czasu. Ale o domowym nauczaniu może powiemy sobie jutro. Ja sobie to zapiszę, żebym nie zapomniał. Muszę sobie zrobić pudło na pomysły, bo tych pomysłów mam codziennie tyle, że będę mógł, <laughs> jak nie będę wiedział, co ze sobą zrobić, to zrobić takie, że halo pudło, gdzie jest moje pudło, losujemy i wyciągam pomysł, który mam zrealizować obecnie. No, domowe nauczanie. Więc do zrobienia, do dostania, chcę się na studia dostać do Akademii od Kunsthøgskolen Oslo. Kunsthøgskolen Oslo. Oslo National Academy of the Arts. No. Chcę się dostać do Narodowej Akademii Sztuki w Oslo. Co nie będzie takie proste, bo muszę się nauczyć angielskiego, od podstaw norweskiego. Jedyne, co umiem po norwesku, to jest Friluftsliv Kultur albo Jeg heter Tomek. To umiem po norwesku, albo Gren. <laughs> To się nauczyłem, jak byłem w Norwegii. Chociaż mnie ta Norwegia ciągle prześladuje. O tym też mogę opowiadać, że marzenia senne. No i wystarczy zacząć działać i pomysły same przychodzą. Jak to można zauważyć. Czekaj. Jak to marzenia senne? Okej. Marzenia senne. No i tego, co teraz robię, to myślę, że nie będę się wstydzić, bo to jest merytoryczne, a ja chciałbym takie merytoryczne treści tworzyć głównie, żeby to było po prostu, no, coś wnosiło do osoby, która przynajmniej to ogląda. Albo rozpoczynało jakąś dyskusję. I bardzo dziękuję za podzielenie się w sumie tym komentarzem, bo to jednak coś wniosło do tworzenia. A obecnie zmieniłem, jak mówiłem, zmieniłem trochę format tego kanału, zostało parę filmów. Chcę rzeczywiście zacząć go od nowa rozwijać, bo trochę mi tych subskrypcji spadło, ale jakoś się tym super nie przejmuję, <laughs> bo jakbym się przejmował, to bym robił awanturę, że ajej, jej, jej, spadają mi subskrypcje. Chociaż możecie Nie obrażę się, jeśli wyślecie ten film do po prostu kogoś innego. Nie obrażę się. Zdecydowanie się nie obrażę. Więc taki pierwszy cel to jest 500 subskrypcji. No i myślę, że tego materiału, który uzewnętrzniłem obecnie, będzie wystarczająco na jeden odcinek, żeby to nie było przesyt informacji, bo... A, i filozofią się zajmuję, ale to takie jeszcze kroki. Bo mam do zrealizowania, no, czyli mamy rewizję jakichś umiejętności i chciałbym na tych odcinkach też robić jakieś takie sprawy rozwojowe. No i montować filmy oczywiście umiem. To jakoś tak wypada. No, ciężko jest opowiedzieć to, co się umie, jeśli musisz przedstawić to. A potem się okazuje, że pełno umiesz. To jest w sumie, no, nie ma się ciągle świadomości o swoich umiejętnościach. Dobra. 24 minuta nagrania. Ja przynajmniej mam. Czystego gadania, jak to obrobię w programie do montażu, to pewnie trochę mniej będzie, więc możecie ten film udostępnić jakimś znajomym, nie wiem, psu, kotu, szczurowi, komukolwiek. No, w sumie, dobra, nie. Więc ja wam bardzo dziękuję za, jeśli tu dotarliście, nie wiem, napiszcie Foucault, taki filozof. No. Napiszcie Foucault i do zobaczenia wkrótce. Ja byłem sobą, wy byliście widownią i takim pożegnaniem zakończymy.